Skręcając w prawo na tym skrzyżowaniu w ulicę Wyżyny znajdziesz się na drodze cieszącej się mianem uliczki Śmierci, ponieważ wiele egzaminów praktycznych właśnie na niej się kończy. Dojeżdżając do pierwszego znaku stop, zbliżasz się do prawej krawędzi jezdni i zatrzymujesz pojazd przed linią zatrzymania. W ten sposób umożliwisz wjazd w drogę, na której się znajdujesz innym pojazdom, poruszającym się po drodze z pierwszeństwem. Na skrzyżowaniu szybko dostrzeżesz znak zakaz wjazdu znajdujący się z lewej strony. Oznacza on, że właśnie z tego kierunku będą nadjeżdżały pojazdy. Niestety widoczność jest na tyle ograniczona, że będzie wymuszała ruch głowy w kierunku kierownicy, aby w jak największym stopniu powiększyć pole widzenia. Ruszasz powoli, upewniając się o możliwości kontynuowania jazdy i jeśli utwierdzisz się o możliwości bezpiecznego przejechania przez skrzyżowanie, kontynuujesz jazdę. Omijając pojazd zaparkowany przy prawej krawędzi jezdni, nie zapomnij sygnalizować manewru kierunkowskazem. Dojeżdżając do drugiego skrzyżowania ze znakiem stop, zatrzymujesz się za znakiem stop w miejscu, które umożliwi Ci jak najlepszą widoczność. Pamiętaj jednak, że nie możesz przekroczyć linii wyznaczonej przez krawężniki, ponieważ wtedy utrudnisz już ruch pojazdom na drodze z pierwszeństwem. Na tym skrzyżowaniu pojazdy będą nadjeżdżały z prawej strony zza znaku zakaz wjazdu. Ustępujemy im pierwszeństwa przejazdu i przejeżdżamy przez skrzyżowanie. Trzeci znak stop na tej drodze często jest zakryty przez inne pojazdy. Dojeżdżając do skrzyżowania zbliżasz się do prawej krawędzi jezdni i zatrzymujesz pojazd przed linią zatrzymania. W ten sposób umożliwisz wjazd w drogę, na której się znajdujesz innym kierującym, poruszającym się po drodze z pierwszeństwem. Na skrzyżowaniu dostrzeżesz znak zakaz wjazdu znajdujący się z lewej strony. Oznacza on, że właśnie z tego kierunku będą nadjeżdżały pojazdy, którym musisz ustąpić pierwszeństwa przejazdu. Niestety w tym miejscu również widoczność jest na tyle ograniczona, że będzie wymuszała ruch głowy w kierunku kierownicy, aby w jak największym stopniu powiększyć pole widzenia. Ruszasz powoli, upewniając się o możliwości kontynuowania jazdy i jeśli utwierdzisz się o możliwości bezpiecznego przejechania przez skrzyżowanie, kontynuujesz jazdę.